W tym odcinku Serial Killers opuścimy Warszawę, opuścimy Polskę i udamy się na emigrację, a wszystko to za sprawą ekranizacji tejże książeczki Malcolma XD. Kaja Szafrańska, jakby nie patrzeć.
Łukasz Muszyński, Filmweb.
Zapraszamy. Malcolm XD, czyli autor Emigracji, jest chyba najsłynniejszym i też najbardziej enigmatycznym autorem past internetowych w Polsce. I tutaj od razu definicja. Pasta, czyli taki literacki mem. I ciekawi mnie, czy kiedy czytałaś książkę i potem sięgnęłaś po serial, też miałaś poczucie, że ta pastowość tkwi cały czas i w książce, i w serialu.
Ależ oczywiście, dlatego że to jest przede wszystkim strumień świadomości. I ten strumień świadomości w bardzo ciekawy sposób został przeniesiony również na język serialu, co wydawało mi się trudne do zrobienia, ale w tym konkretnym przypadku akurat się udało i absolutnie nie oszukuję.
Mhm.
To jest serial, który jest bardzo nieprzewidywalny, tak samo jak nieprzewidywalne są historie, właściwie taki... To jest taka seria maszynowa anegdot, które po prostu znalazły się w jednym miejscu i rozsiane są po całej Europie tak naprawdę.
No właśnie, to porozmawiajmy o głównych bohaterach. Z jednej strony Malcolm, chłopak, cóż, w książce on miał 18 lat, dopiero co skończył liceum i zamierzał sobie dorobić przed rozpoczęciem studiów. Tutaj nasz bohater jest troszkę starszy, myślę, że zmieniono jego wiek w związku z tym, że gra go Tomasz Włosok, który jest po 30. No jest to taki chłopak, któremu chyba ewidentnie w życiu nie wyszło. Jak sam mówi dziewczynie w trakcie ogniska, parę razy zdawał na socjologię i nie poszło, więc mieszka z rodzicami, dorabia sobie, pracując u mamy okazjonalnie w Domu Kultury, no i szuka swojego miejsca na świecie, a z drugiej strony Stomil, absolutne przeciwieństwo Malcolma.
No, są to na pewno tacy reprezentanci takiej Polski B, ale właściwie no, tacy statystyczni obywatele właściwie, bo zarówno Stomil też jest statystycznym obywatelem.
Mhm.
Ja takich Stomili troszkę spotkałam w życiu gdzieś tam na ulicach. Stomil jest postacią pozytywną, natomiast to, że się bardzo intensywnie alkoholizuje, też niejako wynika z naszych lokalnych cech tutaj narodowych. Tutaj jest bardzo dużo alkoholu. W serialu również jest bardzo dużo alkoholu. No, główny bohater jest takim przeciętnym obywatelem. Mnie troszkę te kwestie wiekowe nie do końca pasują, bo rzeczywiście książka jest o młodych chłopakach, którzy wyrywają się z małego miasteczka i po prostu ruszają w wielki świat.
Mhm.
Natomiast w serialu oni są nieco starsi, ale ja nie do końca się właśnie orientuję, dlaczego są aż tak bardzo zagubieni w rzeczywistości. No ale być może to też jest właśnie takie statystyczne nasze lokalne polskie.
Tak, no Stomil ma często we krwi promil, <laughs> zresztą nie tylko on, tak jak wspomniałaś, wszyscy bohaterowie i ten alkohol bardzo często napędza akcję. W zasadzie zaczyna się to już Od wypadku, który jest pod wpływem alkoholu i sprawia, że bohaterowie muszą wyruszyć za granicę, żeby zarobić kaskę na zapłacenie grzywny. Jedną z pierwszych postaci, którą spotykają na swojej drodze, jest pan Zbyszek, poczciwy tirowiec z wąsem, grany przez Michała Czerneckiego. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajny epizod, ponieważ tutaj Czernecki, który do tej pory kojarzył, nie wiem, kojarzył się na przykład z rolami inteligentów, korporacyjnych pracowników, gra na absolutnej kontrze jako facet, który z niejednego pieca chleb jadł, nieraz został oszukany, ale twardo jedzie przed siebie i nie zważa na przeszkody losu.
No jest to piękna postać, jest to w ogóle piękna kreacja. To ja naprawdę jestem zachwycona w tym konkretnym serialu tymi mikrorolami, mikropostaciami. To jest taka postać, która też w pewnym sensie nas na początku zwodzi, dlatego że początkowo możemy się obawiać tego niebezpiecznego pana z wąsem, z takim <laughs> naprawdę obfitym, takim konkretnym szlacheckim wąsem.
Takim szlacheckim. <laughs>
I cóż ten człowiek sobie może myśleć? I bardzo to jest piękne i przewrotne, że nie dość, że mamy aktora, który gra kompletnie w kontrze do swojego emploi artystycznego, dotychczasowego dorobku, to jeszcze do tego wszystkiego mamy bohatera, który no, też wyglądałby nam na kogoś zupełnie innego niż się ostatecznie okazuje, no ale więcej nie mogę niestety powiedzieć, ponieważ musiałabym naprawdę obficie spoilerować, a tego nie chcę zrobić, bo akurat ten wątek należy do jednych z moich ulubionych.
Mhm. No i takich właśnie soczystych epizodów aktorskich granych przez znanych aktorów jest w emigracji znacznie więcej. Pojawia się też Paulina Gałązka w zupełnie nowym anturażu.
No bo ja ci się tutaj już w tym momencie zaczynam wcinać, dlatego że to rzeczywiście jest serial, który daje niesamowite możliwości aktorom. To jest serial, który składa się z takich mikroanegdot i to jest taka lawina anegdot. Taka jedna mała anegdotka, nie wiem, o agreście daje początek całej lawinie innych anegdot o, już niekoniecznie agreście, tylko o różnych innych rzeczach. I jednocześnie w tych małych anegdotkach pojawiają się aktorzy, aktorki, którzy dostają no, ogromną szansę zagrania w czymś kompletnie od czapy, <laughs> powiedziałabym, ale w czymś też kompletnie nietypowym, bo jednak w Polsce takich seriali się nie robi. To jest serial rzeczywiście bardzo oryginalny, bardzo autorski i pozwalający na to, żeby rozwijać aktorskie możliwości tym, których bardzo dobrze znamy, bardzo dobrze kojarzymy. No i też często gdzieś tam mamy już jakoś zaszufladkowane.
No właśnie, to skoro już wspomnieliśmy o tym autorskim serialu, no to myślę, że taką jedną z kluczowych postaci jest Łukasz Kośmicki, reżyser takiego filmu jak Ukryta Gra, no i przede wszystkim świetnego Klangoru, również realizowanego dla Canal Plus. No i on tutaj w zasadzie porusza się w zupełnie nowym terytorium takiej komedii. On się raczej wcześniej kojarzył z kinem dramatycznym, nie wiem, Dreszczowcem na przykład.
Ale to zdaje się była nawet jego potrzeba Taka, wiecie, wewnętrzna po tym, jak już zrealizował ten Klangor i popracował sobie nad tym takim ciężkim, dobijającym klimatem, nad tą atmosferą tego takiego Polish noir, bo to już nawet nie jest Nordic noir, to jest Polish noir.
Mhm. Mhm.
I musiał chyba odreagować. Po prostu nie ma chyba lepszego tematu niż emigracja XD, żeby sobie odreagować, chociaż myślę, że to było naprawdę bardzo trudne zadanie, no bo jednak jak to przełożyć na serial?
Ja z kolei miałem takie skojarzenie, oglądając ten serial, z takimi bardzo klasycznymi polskimi komediami, jak na przykład Jak rozpętałem drugą wojnę światową albo Seksmisja. I ci nasi główni bohaterowie skojarzyli mi się na przykład z Frankiem Dolasem albo z Maksiem granym przez Jerzego Stuhra. Tacy Polacy cwaniacy, którzy los rzuca ich w naprawdę niespodziewane okoliczności, albo na przykład, nie wiem, Dzidziuś Górkiewicz z Heroiki Andrzeja Munka, ale oni zawsze jakoś lądują na wierzchu. Nieważne, co się stanie, czy to będzie szczęście, czy życiowy spryt, ale bohaterom się uda. I będą to robić w bardzo zabawny sposób.
No bo to jest trochę tak jak z tymi osobami, które są pod wpływem alkoholu, że one bardzo rzadko spadają ze schodów i się łamią. Jak jesteś osobą całkowicie trzeźwą i spadniesz ze schodów, masz dużo większe prawdopodobieństwo, że się połamiesz, niż jak jesteś osobą nietrzeźwą i zrobisz to samo. Natomiast jeśli chodzi o w ogóle ten typ bohatera, to rzeczywiście jest to taki Polak cwaniak, a właściwie taki Polak, który w biedzie zawsze sobie jakoś tam poradzi, zawsze się jakoś odnajdzie, aczkolwiek, i tutaj jest bardzo dużo też takiego humoru nie tylko sytuacyjnego i bardzo mocno osadzonego w naszej kulturze, ale też na przykład humoru językowego, takiego też, nie wiem, mentalnościowego humoru, który jest w pewnym sensie też nieprzekładalny na inne języki.
Mhm. Mhm.
Ja tak sobie myślę, tak się zastanawiam, na ile ten nasz bohater, właśnie ten nasz polski bohater, który tak nas bawi i wzrusza jednocześnie, jest postacią, która mogłaby trafić na przykład do, nie wiem, odbiorcy w Stanach Zjednoczonych albo we Francji.
Mhm. Czyli to jest trochę tak jak z bareizmami na przykład, że miś poza Polską niekoniecznie może być oglądany i ludzie będą się z niego śmiać.
No niestety, niestety to już jest taki insight w to nasze takie bycie Polakami, no nie powiem cebulakami, ale takimi właśnie Polakami, którzy no gdzieś się tam macerują w tym swoim takim swojskim sosie, że no nie da się tego jeden do jednego przekazać.
Mhm.
Choćby to było najfajniej opowiedziane, choćby to było najlepiej pokazane, to jednak no kurczę, nikt inny nie doświadczy tego, czego my doświadczymy, oglądając ten serial.
Porozmawiamy jeszcze o aktorach. Wspomnieliśmy już o Michale Czerneckim, ale myślę sobie, że na przykład Bardzo smakowitym epizodem będzie Piotr Trojan, wcielający się tutaj w postać zupełnie jakby stojącą na antypodach tego, z czego był do tej pory znany. Na przykład, nie wiem, myślę sobie o Johnnym albo na przykład o 25 latach niewinności.
To jest taki serial, który daje ogromne możliwości aktorom, którzy pojawiają się tam tylko i wyłącznie w epizodach.
Mhm.
To jest po prostu, tak jak mówię, no to są małe anegdotki, które łączą się w taką lawinę anegdot. To jest taka, wiecie, wyobraźcie sobie Państwo taką po prostu małą kulkę jednej anegdoty tam, że mieszkam w miasteczku, gdzie tam agrest hodują, no i później ten agrest tak się stacza i tak obrasta i obrasta i obrasta, kolejne kulki <laughs> zaczynają do tego wszystkiego dołączać. Mamy tutaj nieprawdopodobną szkatułkowość opowieści. Ta szkatułkowość opowieści też sprawdza się nam właśnie w języku serialowym, który ja bym porównała troszkę do tego, co widzieliśmy choćby w filmach Guya Ritchie.
Mhm. Mhm.
Taki Snatch. Mi się bardzo kojarzy ze Snatchem, szczególnie ze względu na to, że twórcy posługują się tam też takimi frizami, takim zatrzymywaniem ekranu i nagle nam się po prostu tutaj przedstawienie jest takiego jakiegoś bohatera, no a potem przechodzimy znowu do jakiejś kompletnie oderwanej od rzeczywistości historii.
Aha.
No i właśnie, i pojawiają się w tych małych epizodach, pojawiają się różne postaci, różni aktorzy, różne aktorki, osoby, które bardzo często właśnie wychodzą ze swoich dotychczasowych typowych ról po to, żeby się wcielić w jakąś charyzmatyczną postać, no bo jednak to jest też serial, który przyciąga tą charyzmą, przyciąga tym, że ci ludzie muszą rzeczywiście odstawiać.
Mhm. Mhm.
Dlatego cały czas mówię o Snatchu, bo w Snatchu to było bardzo charakterystyczne, że tam jest taki bohater, że na pewno go zapamiętasz na zawsze.
Mhm. Więc myślę sobie, drodzy Państwo, że jeżeli na przykład lubicie klimat powieści Łotrzykowskiej, o, kolejne skojarzenie, które miałem, Edmund Niziurski. To jest taki Edmund Niziurski dla dorosłych trochę.
<laughs> No dobrze.
Jeżeli lubicie, kiedy akcja jest szybka, kiedy dialogi są zabawne, to myślę sobie, że Emigracja dostarcza. Swoją drogą to jest też serial, który zrealizowany jest naprawdę z przytupem, jak oglądałem te sceny w Wielkiej Brytanii, kiedy bohaterowie jeżdżą na rikszach, zatrzymują jakiś korek samochodowy w centrum Londynu.
No więc właśnie. Ja chciałam tutaj, taka mała prywata, kiedyś pojechałam na zdjęcia sama do Londynu i próbowałam wszystko legitnie załatwiać.
No.
To może nie będzie z tego pasty, ale no opowiem <laughs> anegdotę.
Dawaj.
Próbowałam wszystko załatwiać po prostu legitnie, czyli pisałam elaboraty do poszczególnych dzielnic, bo tam trzeba się do dzielnic zwracać. Po prostu dostawałam odpowiedzi, które sprawiały, że miałam ochotę sobie po prostu kupić taką małą kamerkę, która będzie mi z guzika filmować i nikt nie będzie widział, że ja w ogóle cokolwiek robię, ponieważ w Londynie jest tak, że trzeba płacić za każdy dosłownie skrawek ulicy, ponieważ te skrawki ulicy należą do różnych prywatnych właścicieli. To nie jest tak, że tam królowa wszystko ma. Nie. To po prostu są jakieś osoby, które mogą powiedzieć nie, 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 absolutnie, ja się nie zgadzam. No i w tym momencie, kiedy zobaczyłam tych naszych polskich pięknych ludzi, którzy tam idą z tymi torbami przez, słuchajcie, jakieś, nie wiem co tam było, Piccadilly Circus na przykład, to autentycznie się wzruszyłam, bo sobie pomyślałam, Boże, jak ci ludzie musieli walczyć o to, żeby móc coś takiego nakręcić, że już nie wspomnę o tym, że nie wiem, jaki tam był budżet, ale myślę, że naprawdę słono płacili za możliwość sfilmowania w tym miejscu i to jest też w pewnym sensie wielkie, bo jednak nasz rodzimy polski serial wyszedł w świat.
Jednym słowem, cytując klasyka w serialu Emigracja, czuć pieniądz. Jak się okazuje, osoby, które mieszkały, żyły za granicą, mierzyły się z różnego rodzaju absurdami urzędowymi, odnajdą tutaj skrawek siebie.
Myślę, że każda osoba, która kiedykolwiek pojechała, nawet na jakieś, wiecie, takie prace studenckie poza granice Polski, wzruszy się, może nawet uroni łezkę, a może będzie to łezka ze śmiechu.
Jednym słowem, full zestaw emocji. Emigracja na Canal Plus Premium i Canal Plus Online.